Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam wszystkich w filmie na Ligę Mistrzów. Tak naprawdę pogadamy sobie dzisiaj o meczu drugim półfinałowym. AC Milan zmierzy się z Interem, tak więc typowo włoski mecz. Czyżby to czasy supremacji drużyn włoskich powoli wracają? Generalnie Roma w Lidze Europy rok po zwycięstwie Ligi Konferencji. Fiorentina również awansowała do półfinałów w Lidze Konferencji. No i wiadomo, że jedna z drużyn z Mediolanu również zmierzy się w finale Ligi Mistrzów. Moim zdaniem tak czy inaczej przegra ze zwycięzcą pary Manchester City-Real Madryt, no ale to już drugorzędna sprawa. Tak czy inaczej widać, że te drużyny włoskie powoli nabierają rozpędu. Ale zobaczmy, jakie rozkminki dla Was przygotowałem na ten dzisiejszy mecz Ligi Mistrzów. Przede wszystkim mi się wydaje, że po stronie AC Milanu kluczowym zawodnikiem będzie Oliver Giroud. Mimo że czasem jest niewidoczny przez większość meczu, no to ma taką chwilę, że nagle oddaje dwa celne strzały, trzy celne strzały, z czego jeden zamienia na gola. Potrafi znaleźć się pod bramką, ma takie typowe czucie, gdzie piłka spadnie w danej sytuacji. No i myślę, że tu może być właśnie kluczowym zawodnikiem, jeśli chodzi o stronę Milanu. Pomimo tego, że nie strzelił karnego z Napoli, no to chwilę później, tam nie wiem, 20 minut później bodajże strzelił bramkę normalnie z akcji. No i ten gol w sumie przyczynił się do awansu Milanu do kolejnej fazy. Wtedy to był już jego piąty gol właśnie w tych rozgrywkach w tym sezonie. No i zaliczył również dwie asysty. To generalnie najlepsze statystyki zaangażowania zawodnika od czasów Zlatana Ibrahimowicza właśnie w awans drużyny w tych rozgrywkach. Dlatego moja propozycja dla Was to Oliver Giroud, dwa celne strzały przynajmniej, 4,85 za to płacą. Myślałem nad tym, by po prostu zagrać strzały, czy celne, czy niecelne, nieważne, ale tam kurs był diametralnie niski. To jak mówię, on ma mecze, w których w ogóle nie oddaje strzałów, ale ma mecze takie, że pół meczu go nie widać, a nagle zaczyna po prostu strzelać jak z armatki. Tutaj też jest ważny przebieg tego meczu, no ale o przebiegu, jaki przewidujemy, powiem Wam później. A propos innych zakładów. Współczynnik expecting goals 0,24, tak więc nie jest źle. Czy zaryzykować, że Giroud strzeli gola? W takich momentach właśnie Oliverek nie zawodzi i zazwyczaj dobrze wytrzymuje presję. Tak więc jedna z naszych propozycji to dwa celne strzały Oliviera Giroud.
A oto nasze kolejne propozycje dla Was. Przede wszystkim naszymi kluczowymi statystykami, jakie bierzemy pod analizę, były undery, czyli poniżej goli w tym meczu, a można tu tłumaczyć tym, że drużyny rzeczywiście w tym sezonie pucharowym są bardzo solidnymi z tyłu. Milan stracił tylko jednego gola w ostatnich 6 meczach w tych rozgrywkach, no a to był gol, który padł w 93 minucie przeciwko Napoli, a do tego czasu mieli 86 strzałów, z czego 27 strzałów celnych i przeciwko expecting goals 6,8, a ich przeciwnicy kończyli ze współczynnikiem 0,08, tak więc strasznie czysto z tyłu. Inter również był bardzo solidny i zachowali czyste konto w 6 z 10 meczów w Lidze Mistrzów w tym sezonie, a przegrali tylko jeden z ostatnich 6 meczów wyjazdowych w Lidze Mistrzów, zachowując przy tym 4 czyste konta. Mając właśnie to na uwadze, a zwłaszcza to, że to jest pierwszy mecz, tak więc czynnik czystego konta na pewno gra pierwsze skrzypce, można próbować tam wynik 0-0 na przykład, jeśli chodzi o dokładny wynik tego meczu, bądź co bądź poniżej 1,5 gola, gdzie płacą za to aż 2,70. Tak więc taki wybór z naszej strony, a drugim naszym wyborem cechy statystycznej to rzuty rożne. Rzuty rożne przede wszystkim Interu Mediolan. Dlaczego? Ponieważ AC Milan stracił niesamowitą liczbę 26 rzutów rożnych na rzecz Napoli w tym dwumeczu w ostatniej rundzie. Tak więc możecie sobie dodawać do kuponów współczynnik 1,80, 1,75 z tego co widzę, że Inter wykona więcej rzutów rożnych niż AC Milan. No ale ja tutaj na singla oczywiście nie będę dodawał kursu 1,70, no bo przelicznik w związku z naszym podatkowym współczynnikiem będzie dość niski i ten czynnik ryzyka jest dość mocny. Gdyby był drugi jakiś meczek do dodania z Ligi Mistrzów bądź z Ligi Europy, to byśmy zrobili dubla lub trzyzdarzeniowy kupon, no ale tutaj koncentrujemy się tylko i wyłącznie na jednym meczu, tak więc Wy możecie to dodawać jako dodatek do kuponów, że właśnie Inter będzie miał więcej rzutów rożnych niż AC Milan. No ale my tutaj wybraliśmy inne opcje. Przede wszystkim myślimy, że Inter nie przegra, będzie tam albo remis, albo właśnie jest przewaga w stronę Interu, ale powyżej 4 rzutów rożnych i powyżej 1,5 kartki w tym pierwszym przypadku jest taki zakład specjalny i tutaj kurs 2,75. Kolejna opcja to 2,35 kurs, że Inter nie przegra i wykona więcej rzutów rożnych niż AC Milan, czyli dość bezpieczna opcja, tylko tutaj dodajemy oczywiście x2, co jest czynnikiem ryzykownym. No i trzecia opcja to handicap na rzuty rożne dla Interu minus 1,5, czyli że więcej o 2 musi Inter wykonać rzutów rożnych niż AC Milan i tutaj za to płacą 2,17. Tak więc takie kuponiki dla Was przygotowałem, a tak jak mówię, najbezpieczniejszą opcją jest po prostu to, że Inter wykona więcej rzutów rożnych niż Milan, bądź co bądź te progi wykonanych rzutów rożnych przez drużynę Interu na poziomie wysokim, czyli 3,5 over z dodatkiem do kuponów na 1,35, 4,5 over, tam oczywiście te kursy lecą w górę na 1,7, na 1,8 przy kolejnych wyższych progach. Tak więc tam sobie pozycjonujcie wasze stawki. Według nas jest to bardzo dobra opcja i myślę, że to tyle, jeśli chodzi o ten mecz. W dniu jutrzejszym pojawią się filmiki na mecze Ligi Konferencji i mecze Ligi Europy. A teraz Liga Typera, typujemy strzelca bramki. Czy tych bramek padnie dużo? No moim zdaniem, jak widzicie, nie. Nawet może nie być żadnego strzelca bramki, no ale teoretycznie sobie go wytypujmy. Do 21 możecie oddawać swoje głosy, no bo o 21 rozpoczyna się ten meczyk. 5 punktów jest warta odpowiedź na pytanie, kto brameczkę strzeli w tym meczu. I tylko jednego zawodnika możecie podać w waszym typie. Oczywiście nie ma znaczenia, ile bramek strzeli, możecie zdobyć wyłącznie 5 punktów. Tak więc zapraszam do zabawy w Lidze Typera. A tak wygląda aktualny ranking Ligi Typera. Kolejna jego aktualizacja będzie we wtorkowym filmie statystycznym. A ja zapraszam do grup VIP-owskich. Mamy je z różnych dyscyplin, a zainteresowanych dołączeniem zapraszam drogą mailową na sportpredictions.pl@gmail.com. W dniu dzisiejszym również pojawią się kupony na challenge dla wspierających kanał z poziomu pierwszej ligi i ekstraklasy. Wspierać możecie kanał poprzez naciśnięcie przycisku wesprzyj. Taki przycisk znajduje się przy każdym z moich filmów. Tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Kolejna jej aktualizacja będzie we wtorkowym filmie statystycznym, a w dniu dzisiejszym pojawi się jeszcze film z serii dziennej, ale myślę, że wieczorem. No i oczywiście zapraszam wszystkich przed telewizory oglądać mecz Ligi Mistrzów. Dzięki wielkie za uwagę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę i do usłyszenia w kolejnych filmach.